A teraz Marta, Marta Linki Master Linkiewicz! Zwyciężczyni pojedynku ze Esmeraldą Godlewską. Cześć, Marto.
I moi drodzy, debiut na Fame MMA 4. Nowa zawodniczka Aniela Lil Masti Bogusz.
Zapraszamy Anielę! Wejście w wielkim stylu. Cześć, Anielo, witam ciebie. Cześć.
Jesteś tego pewien? Jesteś tego pewien? Bo ja lubię bardzo dużo mówić. <laughs> Będziecie tego żałować. Witam wszystkich bardzo serdecznie. I teraz tak, co wy myślicie, że ja nie śledziłam Fame MMA Instagrama? Po wstawieniu zdjęcia z zapytaniem, czy kogo chcecie zobaczyć w kolejnej gali Fame MMA, jak zaczęłam czytać komentarze, to mi się uśmiech na twarzy pojawił. Lil Masti, Lil Masti, Lil Masti, Lil Masti. Mam jeszcze trochę czasu?
Masz, oczywiście.
Więc jestem, kochani. Która to jest kamera, widzowie? Tutaj, na samym środeczku, na samym środeczku.
Tak, wszystkie tu trzy są skierowane w twoim kierunku.
Jestem dla was, moi kochani, spełniam wasze marzenia. Dobra, no to przejdźmy teraz do tego. Do tego. <laughs> Wiem, że są osoby, które mogą nie wiedzieć, kim ja jestem. Ja tego w ogóle nie rozumiem, bo ja jestem legendą internetu. Ja internet stworzyłam. Stworzyłam. I tak, dziękuję bardzo oczywiście włodarzom za zaproszenie mnie.
Dziękujemy również.
Fantastyczna przygoda, cieszę się, że mogę tutaj uczestniczyć. Kto nie wie, no to mam bardzo duże doświadczenie w sportach walki. Zapasy trenowałam 6 lat. Wicemistrzostwo Polski zdobyłam, zawody ogólnopolskie zaliczone, międzynarodówki, więc bardzo dobrze czuję się w walce, ale nie tylko jeśli chodzi o sport. Ja uwielbiam po prostu walczyć. Walczę całe życie o siebie. Kto nie oglądał jeszcze mojego filmu na YouTubie, no to powtórzę. Ja walczę o siebie całe życie. O wartości, jakie chcę przekazywać, o swój światopogląd. Tak, patrzcie, słuchajcie, tutaj jest bardzo dużo ludzi i tu się nic nie dzieje, niech będzie show! Come on, to jest show! <laughs> Dobra, przejdźmy do sedna. Marta. Martita. Ty wiesz, że ja cię kocham. Ja z Martą nie miałam nigdy żadnej spiny. Ty wiesz, że ja cię kocham, ty wiesz, że ja cię uwielbiam i w zasadzie jako jedyna z twórców wyciągałam zawsze do ciebie rękę.
Nawet przed galą napisałam do ciebie na Instagramie: dziewczyny, dajcie czadu. Trzymam za was kciuki. Ale to, co pokazałyście na konferencjach i przede wszystkim po walce, wygranej walce, Marta, zbezcześciłyście imię kobiet. Sponiewierałyście płeć żeńską i ja jestem tutaj teraz po to, żeby to naprawić, żeby pokazać klasę. No i tym chyba mogę już zakończyć swoje przemówienie. Dziękuję bardzo.
Panie i panowie, Lil Masti.
Marta, może coś odpowiesz na to?
Wielkie brawa, wielkie brawa, no. Przygotowała się.
Marta, chcesz odpowiedzieć?
Szczerze to nie.
Dziękujemy za konferencję. Dobrze, kochani, no rzeczywiście to było bardzo, bardzo, rozpoczęło się to grubo.